Siemano kolano, witam się z Wami bardzo serdecznie i przychodzę z krótką informacją, że jeszcze być może w tym tygodniu pojawi się filmik haul z Temu, a może nawet dwa haule, bo mam paczki, ale niestety nie mam kiedy nagrać tego filmiku. Teraz jest naprawdę bardzo, bardzo busy u mnie, można powiedzieć. Korzystam z tego, że misiek ma troszkę wolnego, dzieci są w szkole, więc ogarniamy, przygotowujemy chałupę na zimę. Wiecie, no bardzo dużo rzeczy już zrobiliśmy, ale jeszcze jest sporo przed nami. Tak to jest, jak to jest praca, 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 praca. To potem się nie ma czasu na inne rzeczy, kochani. No a tutaj się rzeczy piętrzą. Co mogliśmy, to zrobiliśmy, a teraz po prostu mm, resztę. Także kochani, jeszcze w tym tygodniu postaram się Wam umieścić jakiś filmik. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, za to, że jesteście ze mną, bo ja rzadko kiedy po prostu dziękuję za to, że, że jesteście, że, że słuchacie, że oglądacie. Naprawdę to bardzo, bardzo doceniam. Nawet jest tak, że ludzie oglądają, ale nie mają czasu nawet komentować. Sama wiem po sobie. Nieraz tam coś w przelocie obejrzę, ale teraz coraz mniej oglądam na YouTubie i gdziekolwiek. Gdzieś tam nieraz w tle jakiś podcast sobie wysłucham, ale no nie ma czasu, ja nie wiem. Coraz mniej czasu. Ta doba jakby była bardziej skrócona, ja nie wiem, o co biega. Tak czy tak, bardzo, bardzo Wam dziękuję, że jesteście ze mną. No i co? I zapraszam na mój filmik, który pojawi się najprawdopodobniej w piątek, ale nie obiecuję, nie obiecuję. W tym tygodniu jeszcze moje dziecko będzie miało urodziny, taką imprezę. No i tam jeszcze inne rzeczy się szykują, także postaram się, ale nie obiecuję. Życzę Wam dobrego dnia, dobrego całego tygodnia, nie przemęczajcie się za bardzo. No ja rozumiem, teraz żyjemy w takich czasach, że ciężko, ciężko o odpoczynek, ciężko o czas wolny dla siebie, na swoje pasje tym bardziej. Jakiś taki zwariowany czas, tylko gonitwa, gonitwa, wiecie, no tak system to wszystko ułożył, że po prostu kto ma, to ma, kto nie ma, to nie ma. No po prostu taka jest prawda. No to nic, trzymajcie się, dzióbeczki i do zobaczenia w filmiku. Pa, pa!